Cześć, siema, witajcie, tutaj TheKryst i witam was w rozszerzonej konfiguracji Archa. Dzisiaj trochę bardziej desktopowo, bo pokażę, jak dodać własne wpisy do bootloadera GRUB, zainstaluję menedżer pakietów dla repozytoriów społeczności i na koniec uruchomię środowisko pulpitu. Istnieje kilka sposobów na dodanie opcji do menu GRUBa. Najprościej jest zainstalować pakiet OSProber i uruchomić go z uprawnieniami roota, a on sam powinien odnaleźć pozostałe zainstalowane systemy. Ja dodam wpisy ręcznie, jeden dla Linuxa i drugi dla systemu Windows. Przechodzę do katalogu, gdzie znajdują się skrypty opcji bootloadera. Teraz mam dwie możliwości: utworzenie własnego pliku lub dopisanie tego, co potrzebne do pliku custom. Najpierw utworzę wpis dla systemu Linux, tworząc własny skrypt. Robię to umieszczając następujące linie. GRUB zamiast literami oznacza dyski cyframi, więc SDA to będzie HD0, SDB HD1 i tak dalej. To, co należy wpisać w liniach Linux i initrd, będzie różne w zależności od dystrybucji. Dla Archa wygląda to w następujący sposób. Teraz wystarczy dla pliku nadać uprawnienia do wykonywania poleceniem chmod. Wpis dla Windowsa dodam, edytując utworzony domyślnie plik custom. Ta linia jest szczególnie ważna, kiedy Windows jest na innym dysku. Jako pierwszy argument podaję dysk z bootloaderem, a jako drugi dysk z systemem Microsoftu.
Plik wystarczy zapisać. Przed aktualizacją pliku konfiguracyjnego zainstaluję jeszcze mikrokody dla mojego procesora. I generuję plik konfiguracyjny GRUBa. Wielkim ułatwieniem i argumentem przemawiającym za Archem są repozytoria użytkowników, czyli AUR. Społeczność może tu umieszczać swoje programy czy wersje testowe oficjalnych aplikacji. Wiąże to się jednak z ryzykiem i jeśli wirusy na Linuxa istnieją, to prawdopodobnie tutaj się znajdą. Jako że dostęp do tych repozytoriów nie jest możliwy z poziomu Pacmana, przyda się osobny menedżer pakietów. Ja zdecydowałem się na Pakaur. Wymagany jest zestaw narzędzi i kompilatorów. Całość instaluję. Przed zainstalowaniem Pakaura trzeba jeszcze zainstalować Aurasla w wersji Git, więc pobieram i instaluję. Teraz mogę już zająć się samym menedżerem. Czyszczę pozostałości po instalacji i mogę coś dla przykładu zainstalować.
Często pojawia się błąd jak u mnie. Najprościej go rozwiązać, dopisując jedną linię do pliku bash profile. W zależności czy chcecie używać Nano, Vim czy innego edytora, dostosujcie tę linię. Jeśli wszystko poszło dobrze, problem powinien zniknąć przy logowaniu. Można to sprawdzić, wpisując echo symbol dolara editor. Błąd już się nie pojawia, więc instaluję konsolową wersję węża. Pakaura używa się w taki sam sposób jak Pacmana, z tą różnicą, że Pakaura uruchamiamy bez sudo. Ostatnie, co dzisiaj zrobię, to uruchomię środowisko graficzne. Do tego będzie potrzebny serwer obrazu. Instaluję go za pomocą Pacmana. Trzeba jeszcze zainstalować sterowniki do karty graficznej. Do wyboru są sterowniki zamknięte i te otwartoźródłowe. Jako że ja mam tu starego Radeona, muszę zainstalować sterowniki ATI. Zdecydowałem się na Cinnamon. Przez to, że kilka domyślnych programów dla tego środowiska nie znajduje się w oficjalnych repozytoriach, to do zainstalowania całości użyję Pakaura. Dodatkowo zainstaluję przeglądarkę, jaką jest Firefox, i emulator terminala konsol.
Kompilacja może potrwać dłuższą chwilę w zależności od tego, jakim sprzętem dysponujecie. Teraz utworzę plik z instrukcją do wykonania przez serwer Xorg. Linia ta będzie różna w zależności od środowiska. Po tej czynności można już uruchomić serwer poleceniem startx. Gdyby pojawił się błąd związany ze sterownikami, spróbujcie uruchomić ponownie komputer. To tyle na dziś. Zapraszam do przeglądnięcia moich pozostałych materiałów. Na razie, cześć.